Elma najwyraźniej zainteresowana mikrofonem i swoją panią, która jest pomysłodawczynią tego psiego parku, który ma tutaj powstać. Skąd w ogóle ten pomysł?
No, pomysł wziął się z potrzeby. Szukałyśmy o, od pół roku, jestem właścicielką Elmy i, i zaczęłyśmy szukać fajnych miejsc do spacerowania. Nie zawsze jest czas, żeby wyjść gdzieś dalej, za miasto, połazić po polach. No i postanowiłyśmy, połączyliśmy sprawę budżetu z tym. Wiem, że już w wielu miastach takie parki z takiej inicjatywy właśnie powstawały. Rozejrzałam się po mieście, znaczy po mieście, tutaj po swoim osiedlu, bo idea budżetu jest taka, że należy się rozejrzeć wokół i pomyśleć, czego nam brakuje w naszej okolicy. No i pomyślałam właśnie o tym miejscu. Tutaj z, z racji, że pod, pod ziemią biegną rury też z gazem, nie może nic innego powstać i nigdy nie powstanie. Yy, Więc taka lekka konstrukcja, czyli tylko tak naprawdę ogrodzenie, jest nawet wskazane, żeby ten teren fajnie zagospodarować.
Jaki jest koszt tej inwestycji?
To jest około czterdzieści pięć tysięcy. Można to zrobić, ja akurat wybrałam takie przeszkody troszeczkę droższe, bo trwalsze. Ale naprawdę, jeżeli się chce, to można to zrobić to taniej.
Jaka jest idea tego parku?
Idea parku jest taka, żeby właściciele piesków mieli się gdzie spotkać, porozmawiać ze sobą, żeby psy mogły się bezpiecznie wybiegać. No ale przede wszystkim chciałam też, żeby park pełnił funkcję edukacyjną. Celowo też na wybiegu nie będzie podajników do, podajników do zestawów higienicznych. Zależało mi na tym, żeby dać właścicielom piesków fajne miejsce, gdzie mogą spędzić psa, czas z czworonogami, ale żeby zrobili coś też od siebie, żeby zabrali z domu tą zwykłą nawet torebeczkę i posprzątali po swoim piesku. Obowiązek sprzątania będzie na całym wybiegu i będzie on oczywiście ujęty w regulaminie.
Czy park będzie ogólnodostępny i będzie za darmo?
Oczywiście obiekt będzie dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, będą cztery wejścia i oczywiście będzie za darmo do dyspozycji wszystkich mieszkańców Łomży.
Czy będą jakieś wytyczne, że będą mogły, mogły wchodzić osoby tylko z małymi psami, z dużymi?
Nie, nie ma takich wytycznych. Na pewno jeszcze urzędnicy miasta określą dokładny regulamin, ale zazwyczaj przy takich parkach jest tylko obostrzenie, że należy bardzo kontrolować psy agresywne. Czasem też w ogóle pieski ras agresywnych nie mają wstępu na takie obiekty.
Wiem, że park będzie podzielony na dwie części. Jakie?
Będzie podzielony na strefę aktywną i strefę wolną. I tutaj pomyślałam, pomyślałam o dostępności dla wszystkich właścicieli piesków, również seniorów. Nie każdy ma ochotę pobiegać z pieskiem, po, pokonywać przeszkody, więc pomyślałam o takiej drugiej części, gdzie będzie więcej drzew, wygodniejsze ławki, gdzie starsze osoby mogą sobie usiąść, porozmawiać, puścić pieska wolno.
Jaka będzie powierzchnia tego parku?
Około tysiąc pięćset metrów kwadratowych.
Takie plakaty o projekcie budżetu obywatelskiego numer trzynaście znajdziecie między innymi na swoich klatkach schodowych, gdzie możecie przeczytać więcej informacji. Te informacje znajdziecie również na Facebooku. Niech te miejsce zamieni się na coś przydatnego dla psów i ich miłośników.